Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj kolejny teścik na obciążenie turbinki. Dzisiaj jest środa. Wczoraj yy, i po prostu cały tydzień praktycznie nie wiało. Poprzedni czwartek coś tam powiewało, więc yy, tamte testy nagrałem. A teraz dzisiaj coś zaczęło powiewać, więc stwierdziłem, sprawdzimy teraz turbinkę i podłączymy i podłączymy dwa tysiące watów. Eee, nie wiem, ile jest metrów na sekundę, ale podejrzewam, że jakieś tam parę metrów na sekundę jest. Sprawdzę później na Windy. No i teraz zobaczmy, co mam podpięte. Ten piecyk mam podpięty dwa razy po, po kilowacie. Jest grzałka włączona. E, tutaj mam podłączoną czujkę wsadzoną. O. Termometr jest tutaj podpięty. Tu jest analogowy jakiś termometr. Tak wsadzony. I ok. E, zobaczymy, co się tu będzie działo. No, jak widzimy, wiatraczek, turbinka sobie mm, swobodnie się kręci przy tych kilku metrów, metrach na sekundę. I jest teraz podpięte dwa tysiące watów. Na poprzednich testach był, było tysiąc dwieście i jeszcze wcześniej sześćset watów. Więc dzisiaj czas na dwa tysiące watów, żeby sprawdzić, czy turbinka sobie poradzi i będzie mieć wolny start, bo jest bezpośrednio podpięte do generatora bez żadnego dinksa, żadnego sterownika w tym momencie. I zobaczymy, co się tu będzie działo.
Tu mamy temperaturę, która oscyluje od tam jakiegoś chwili jakieś dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć stopni, zależy jak powiewa. Tu może jakiś ekran zrobimy, żeby coś było widać na tym amperomierzu. Mm. Ok, no to krótki teścik przy kilku metrach na sekundę. Sprawdzę na Windy, ile to ma dzisiaj tutaj powiewać, ale widzę, że drzewami rusza, więc, więc na pewno będzie więcej jak pięć metrów na, na sekundę.